No hej, cześć, witajcie z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z Farming Simulator piętnaście Polish Farm sezon pierwszy, tak. Witam po krótkiej przerwie technicznej, że tak to nazwę, bo y, niestety Farming w historii, Farming piętnaście po raz kolejny w historii tej serii przestał być posłuszny i musiałem go zainstalować od nowa, bo miałem problemy techniczne, których się nie dało inaczej rozwiązać, więc musiałem odinstalować i zainstalować gierkę na nowo, ale całe szczęście wszystko jest dobrze, nasz save'ik jest, wszystko jest na miejscu, tak jak ostatnio grałem, tak jak skończyłem, yy, także spoko. No, witam was w osiemdziesiątym siódmym odcinku, bodajże, tak, osiemdziesiątym siódmym. Zgadza się. A dzisiaj, tak jak w planach miałem, ym, skończyliśmy żniwa ym, y, jęczmienia. No pszenicy jeszcze tam jedno poletko zostało, już zacząłem kosić, tam widać y, kombajn, ale, y, ale to z, myślę, że poza nagraniem i to tam dużo nie zostało, zdążymy. Y, a dzisiaj, ym, uży, y, dzisiaj użyjemy trzydziestki, bo dawno nie była używana. Tutaj stoi. O, przez okienko chciałem zajrzeć, ale no hyc. Yy, tak, tutaj zamkniemy w takim razie. Oj, tutaj się otworzyło, no bo tak stanąłem akurat. Ym, no i użyjemy też Sipmy Tekli, która dawno nie była również używana. Mamy parę belek do owinięcia, w sumie długo nam to nie potrwa, ale no co. Yy, łapek w górę, soczysty komentarz i myślę, że możemy lecieć z serią. Na wstępie chyba powiedziałem wszystko, co miałem powiedzieć, tak teraz na szybko myślę, tak. No to co, możemy, yy, możemy zaczynać, tak. Także, no i mam nadzieję, że gierka nie jest za głośna, jak jest, to przepraszam, ale no co, ale nie Enter Y, bo mi się klawisze teraz zmieniły. No, elegancko. Się jakaś dioda tu świeci czerwona. A to od ręcznego było, dobra. Jedziemy, jedziemy. Trzeba wjechać tutaj do stodoły. I się jakoś podpiąć pod to, pod ten wehikuł. Dawno nieużywana trzydziestka, no teraz mam cztery ciągniki, no to co? To już aż tak potrzebna nie jest mimo wszystko.
Siłą rzeczy. Dobra, lepiej nie mogłem tutaj wymanewrować. Lepiej się nie dało po prostu. Cyk. Tutaj chyba wszystko jest podpięte. Tak jak się należy. Podnosimy. Dobra. I wyjeżdżamy. Nawet troszkę więcej gazu można dać. I co, jedziemy? Tutaj na łąkę. Na tej drugiej są kostki, no to wiadomo, nie będziemy. Jeszcze myślę, czy nie skosić jednej tak na szybko na trawę, ale to chyba sobie bym odpuścił yy, koszenie. Tak na nagraniu, ewentualnie coś ze zbierania byśmy zrobili kawałek w firmie jakimś. A tak to to już może sobie odpuszczę. O, ale żem się w błoto wpierdzielił. Zapomniałem, że takie błoto, kurde, jest. Dobra, no to mamy tutaj elegancko teraz tak, jak się z tego tu korzystało, trzeba rozłożyć. To na pewno. Opuścić i tu wszystko zautomatyzowane chodzi. Ym, myślę, że troszeczkę użyjemy tutaj trzydziestki i przetransportujemy sobie te belki troszkę tutaj bliżej. Pod ten słup na przykład. O, i mogę już pod V tutaj ją wypuścić. I fajnie. No i niech sobie tutaj tak będzie. Do, do góry, żeby nie szurać. I, i, i jedziemy dalej. Po następną. Dużo tych belek nie mam, ale no. Już kurde trawa zdążyła nawet odrosnąć od moich ostatnich tutaj odwiedzin. Troszeczkę trzeba się pobawić, wepchniemy ją. O, elegancko. Pracuje ładnie. No, aż miniaturek zrobię normalnie. Elegancko. Trochę na wstecznym się pojedzie.
Dobra, tyle tu wystarczy. Cyk. Cyk. Elegancko. Elegancko. Kurde, ta jest trochę nie w tą stronę. Trzeba ją troszeczkę obrócić jakoś. O tak. Elegancko. Chodzi. Albo pojedziemy teraz przodem, będzie może szybciej. Teoretycznie on tutaj tak blisko, że mógłbym od razu już w sumie te belki tutaj... Ym, no mógłbym już je po prostu tutaj od razu zabierać tam, ale się nie będę pierdzielił z tym. No tak jak widać tutaj jeszcze nieskoszone mam, ale to już takie resztki to pogoda dopisuje na razie póki co, to myślę, że nie powinno być żadnych problemów. No kurde, znowu tutaj, o, dobra. Poszło. Elegancko. No klasik stoi się już trochę ubrudził nawet. Jedziemy. Zaraz gdzieś tutaj jeszcze, gdzie ja miałem dziewięćset czternaście, bo nie pamiętam. To bym od razu te belki tutaj zabrał. Ale gdzie to było, to ja nie wiem, kurde. Dobra. Ale błoto. Dobra, z trzydziestką na razie tutaj wjedziemy pod... Pod, pod...
Bo tutaj ją zostawimy. Niech chodzi sobie. Pójdziemy, chyba tutaj dziewięćset czternaście stała. Nie ma jej, gdzie ja kurde, gdzie ja ją zostawiłem, nie pamiętam. A, no z przyczepą jest na polu, no to trudno. Yy, no to tego nie zrobimy na razie. My nie mamy ciągnika z turem. Mogłem w sumie jednak... Przy jakim to ja ciągniku miałem tur? Przy, przy sześćdziesiątce miałem tura, no. Mogłem jednak nie ściągać tego tura, ale teraz ładniej wygląda w sumie. Kto jak tam woli. No ten napęd na cztery na pewno spoko. Ta maska może niekoniecznie, ale no trochę powiedzmy, że odnowiona jest. No elegancko. Tak jest. Co? Ja myślę, że tutaj w sześćdziesiątce się pożegnamy. Z tego odcinka to by było na tyle. Ja byłem Hawajes, wy byliście wy. No jeszcze zapomniałem dodać, kurde, znowu mi się zrąbało to. O. Teraz mogę wyjść, no. Myślę, że z tego odcinka to było na tyle. Ja byłem Hawajes, wy byliście wy. Ja mam jeszcze, kurde, muszę jechać polonezem na pewien wyjazd. Niedaleki, także co? Łapek w górę, soczysty komentarz. I widzimy się w następnym odcinku. Elo!